Cube Express. Jest to gra e, o rozwoju e, sieci e, przewozów e, kolejowych w czasach parowozów. E, Orlando Sa e, jest projektantem, tutaj jest e, ilustrator. E, materiały w języku angielskim, niemieckim. Natomiast sama gra jest wolna językowo, poza kartami celu, gdzie tylko jest, ale też ten cel jest malowany. Spiel i Fible, czyli pasja do gier, bodajże z niemieckiego w tłumaczeniu, jest wydawcą, nowy wydawca u nas. Eee, dwóch do czterech uczestników od dziesiątego roku życia, eee, czterdzieści do osiemdziesięciu minut czasu zabawy. Gra kafelkowa. I co my tutaj mamy? Mamy tak, mamy kostki. Kostki tu mogą być i pasażerami, i dywidendą, i zasobami, w sensie e, żelazo, węgiel, e, drewno. E, mamy karty celu e, i to są jedyne, jedyne językowe, e, po niemiecku, po angielsku, ale też jest obrazek, tak? E, Jedna stacja w mieście o wielkości przynajmniej pięć, czyli widzimy pięć lub więcej domków i będziemy mieli tam stację, no to <clears throat> mamy, mamy to, możemy tu kostkę dać, że spełniony ten cel, tak? A te domki będą pokazane gdzieś tu, o, tu są, widzimy te, te domki, tak? Że też po samej ikonie można się kapnąć, o co tam chodzi. Tam jest pięć stacji wybudowanych, no i tu widzimy inne cele i sobie je obejrzymy. Maksimum pięć na gracza można postawić w danym miejscu. Tu jest fajne to, że jedno, że poruszamy po tej sieci e, trakcyjnej nasze parowozy, żeby do danych miejsc dotrzeć, żeby coś tam zrobić na kaflach. To jest e, e, podobne jak, jak w, me, w grach o metrze też. E, natomiast e, też jest super to, że, że te kostki nam różne rzeczy zastępują. To jest taki innowacyjny pomysł. E, dobra, tu mamy parowozy i, i znaczniki do, do, do przesuwania punktowych rzeczy. E, tutaj mamy trochę e, jak w Catanie domki z stację. Znacznik pierwszego gracza, dziewięciopunktowe na koniec, rozpoczynający e, z e, kafelek.
Płytki nasze indywidualne. <clears throat> Jak mijamy kafelek z takim e, znaczkiem, o, z takim, to dostajemy dwa te, dwa kasy. E, potem tak, węgiel do przesuwania wydajemy dodatkowo pociągu, e, drewno, żelazo, zapas. E, miejsce na e, te stacje. Dodatkowo jak te zdejmiemy, to będziemy mogli wprowadzić za opłatą oczywiście drugi parowóz. E, <clears throat> Teraz tak, jaki tutaj znaczek, tyle możemy mieć maksymalnie w tych miejscach elementów. I tu widzimy, jak przesuwamy w dół, no to jeden idzie tu, drugi tu. Ale jak na przykład przesuwamy stąd do góry, to jeden idzie tu, a drugi idzie w te miejsce, tak? Jak stąd tu, to jeden tu, drugi tu. Jak stąd w dół, jeden idzie w ten, a drugi w te miejsce. Że <clears throat> zawsze coś wraca do puli zapasu lub do puli e, e, dywidendy, pieniędzy. I to dla każdego. Płytki. O, ładnie wychodzą. Tu są startowe. Zawsze wszystkie biorą udział. E, znaczy z tych startowych, tak? Jeżeli będą bez, bez domków, ale biorą udział. No i tu widzimy tak, coś, co będzie nam produkowało dane elementy. To, to co natychmiastowo piorunek jest, jest ten e, brane. E, potem tutaj mamy, że fabryka. E, fabryka, kto zgromadzi dane elementy, ten siedem, kolejni pięć punktów. Do tworzenia miasta, fragmenty. I one są też z drugiej strony, jak nie możemy dać, no to wiadomo, dla ilu graczy też, tak? Ale my możemy też wtedy tak, tak użyć i natychmiastowo dajemy budyneczek. Jak, jak, nie, jak nie, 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 ma, nie możemy jak dołożyć, to możemy zawsze tą stronę sobie dołożyć, tak? A, no i oglądamy kolejne. Takie tetki. Skrzyżowania. Dwa, natychmiastowo dwa kasy razy ilość, z czym to jest połączone, tak? Ile, ile będzie na bokach elementów. No i fabryki widzimy różne, różne zestawy, tak? Dostarczenia i różne punkty. pięć, sześć, siedem, a pozostali trzy, cztery, pięć. No i tutaj te, te takie, że, że słabsze wartości.
Yy, yy, tutaj mamy ten, jakby te miejsca pozyskania, a tu miejsca przeróbki fabryki, tak? Dla żelaza, tu dla węgla, a te są w sumie jednakowe zawsze. No, z lasu drewno pozyskiwanie. Więc mamy łuki, tetki i skrzyżowania. No i te z drugiej, z drugiej strony jakby te, te ślepe uliczki. Miejsca pozyskiwania zasobów, miejsca wyda- fabryki wydawania zasobów. Tu widzimy miejsca, gdzie będą stały kosteczki dywidendy jako z pieniędzmi, a tu te krążki od tego miejsca będziemy przesuwali. Jak minie daną ten, e, e, kostkę, tę kostkę bierzemy, tu miejsca na, na karty, a tu miejsca pozyskiwania płytek. I to jest dla e, trzech, czterech, a to jest dla dwójki. Dwójki. Instrukcje e, niemiecka, angielska. No wiadomo, nie dla zero trzy. To jest odpowiedzialny za produkt. E, ta miejscowość to gdzieś w pobliżu Hamburga z Niemiec jest, z tego co mi wiadomo. No, kostka nie jest tylko kostką, może być różnymi rzeczami, tak? Tu jak startujemy, że tu, tu, tu leżą dwie, pozostałe tu, pociąg. Ta, ta jedna już leży na planszy, tak? Tu widzimy te kostki, a tutaj znaczniki, tak? No i tutaj te elementy. Po kolei co, co robimy? Produkcja fabryki. Tu pasażerowie też, jak ich oddajemy, to ten, to jakby płacą nam za bilet, tak? I dzięki temu możemy na coś uzbierać pieniądze.
No, tak to jest rozłożone. Jak będziemy dalej kafelek brali, to wtedy możemy w tym miejscu, w danej kolumnie jakby położyć, zaplanować te swoje cele przyszłe. No i fajny taki spis, spis co, co robimy, tak? Co obligatoryjnie, co opcjonalnie. Czyli obligatoryjnie rozbudowa sieci, <clears throat> opcjonalnie przesunięcie lokomotywy, lokomotyw, tam mogą być dwie, obligatoryjnie <clears throat> rynek, tak? Z płytek. A, dobra, tyle jeśli chodzi o otwarcie. Yy, trochę zwrotnice semafory, trochę e, ro, e, z e, ro, roll, roll the cube, nie pamiętam jak się nazywało, pewnie z, z kostkami w science fiction taka gra, teraz mi uciekła nazwa. Trochę Tokio Metro, tam też na, e, mieliśmy, że pasażerów woziliśmy i, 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 i korzystaliśmy z, z przewozów właśnie z, na planszy, więc Tokio Metro też coś z tego miało. E, ładnie zrobione wydaje się i fajny pomysł właśnie, że, że te kostki wiele rzeczy nam zastępują, w zależności gdzie są układane, no i jak się poruszamy na tej planszy modułowej, to e, takie rzeczy jak będziemy dostawali, siłą rzeczy rozbudowa planszy wpływa na, na przebieg gry, tak? E, więc no całkiem ciekawe to, to się wydaje. Autor jest też znany, nagradzany. Cube Express, a to już było nominowane do nagród w kategorii gra innowacyjna, tak? Dla mnie to są ważne nagrody, bo jak są innowacyjne, to, to są jakieś nowe rzeczy wprowadza, tak? A nie tylko ładną grafikę, ale nowe, nowe pomysły. Cube Express. Dzięki.